Obiekty stare szanuje się, kultywuje i stara się je utrzymać.
Ludzie naprawdę to do dzisiejszego dnia przychodzą i mówią, że nie wiedzieli, że ten bazar jeszcze istnieje. A on istnieje i będzie istniał. Mam na imię Bogusia. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku tutaj zaczęłam handlować. Ja zaczęłam od bucików i przez cały czas handluję bucikami. Z tamtych czasów pamiętam, że tu było dużo ludzi, wszystko można było kupić. Były ładne różne rzeczy, z Peweksu się kupowało. Co dzień chodziła orkiestra i grała nam. No, trzy, cztery razy w tygodniu tak chodzili. Było wesoło bardzo. <laughs> Były te lusterka. Dużo ludzie tutaj z tych pieniędzy stracili przez swoją głupotę, że myśleli, że wygrają, a tu niestety. To proszę panią było pudełeczko i trzy lusterka były na tym. On wy, wy, pokazywał i trzeba było odgadnąć, które jest te, co na nim coś jest. A później jak powstał stadion, zaczęło się coraz gorzej dziać. Tak tutaj coraz mniej było ludzi, mniej. Kupcy też tam wszystko poszło na ten stadion i nas tak mniej zostało. I jest nas tyle teraz, ile jest. Na tamtej stronie jest miasto, a tu Różycki. I tak, o, jak Państwo widzicie, tam jest, są pobudowane, no może i ładne, nie wiem.
Nazywam się Witold Stemberg. Ja urodziłem się i mieszkam na Żoliborzu, ale właściwie tu cała Warszawa przyjeżdżała. Handel szedł na całego, wszystko tu było, wszystko. Przez sentyment przeszedłem tu, bo widziałem w telewizji te, te nowoczesne te budy, no więc mówię, zobaczę, co tu jest, bo już ogłosili koniec Bazaru Różyckiego, no nie wiadomo. Trochę miało być to inaczej zrobione, a teraz postawili takie boksy garażowe i tam jakiś handel będzie. A to powinno się podtrzymać. Obiekty stare szanuje się, kultywuje i stara się je utrzymać, no. Żeby one nie zniknęły.
Ja jestem Kasia i mieszkam tu od jakichś czternastu lat.
Ja jestem Sabina, e, mieszkam tutaj od urodzenia. E, bazar jednak czuję, że nie jesteśmy ich. Nie, <laughs> tak, jednak te stroje.
Grupą docelową. Ale, ale dodatki są często bardzo fajne.
Jednak na pewno szkoda, że tutaj większość budek jest zamkniętych, że taki ma to klimat trochę opuszczenia i wydaje mi się, że to też nie jest jakby takie zapraszające dla nowych ludzi, kiedy się wchodzi i ponad połowa budek jest pozamykana. E, więc wydaje mi się, że też dla młodych byłoby fajne, gdyby to nie były jedynie nowe ubrania. Jakiś vintage store, cokolwiek, bo jednak ma to swój klimat na właśnie takie jakieś vintage wydarzenia i wydaje mi się, że to mogłoby przyciągnąć wiele jakby nowych ludzi tutaj. Nie trzeba to jakiejś renowacji, że właśnie podoba mi się to, że to ma jakby tą odpadającą farbę i że wszystko jest w takich podobnych kolorach zieleni i że te plastiki nad nami są takie trochę rozwalone, już takie brudne i że ma to swój klimat i to jest takie, no takie autentyczne, no nie wiem, taki eklektyzm tego, że jakby jednak to jest wszystko. Jakby dachy są zrobione dosłownie ze wszystkiego, co może być i według mnie to jest super.